Witamy Państwa. Teraz przechodzimy do innej paczki. Jest to paczka z Inked Goddess. Proszę bardzo, to jest nazwa. Tu jest strona internetowa. Tak. I to jest jeden z tych takich wiedźmiarskich boksów, można tak powiedzieć. Mam tu mój rachunek. <clears throat> I nie wiem, która to jest paczka.
Interna?
Co?
Co to jest napisane?
International. Ponieważ jest to paczka wysłana ze Stanów Zjednoczonych. Cena każdej z nich to jest 32 dolary i niestety wysyłka to kolejne 32 od każdej paczki chyba, bo zapłaciłam 64 dolary za każdą, za przesyłkę całą. Czyli w sumie zapłaciłam w złotówkach ponad 500 zł za całość. I jeszcze jak przyszło tutaj, to jeszcze kazali dopłacić 70 parę złotych Poczta Polska. Nie, ja odbierałam paczkę, w ogóle nawet nie wiem, jakim prawem oni jeszcze sobie dorzucili, żeby im płacić, kiedy przesyłka była opłacona. A to są paczki tak, z listopada 2022 i z grudnia 2022. I jedna to jest Candle Magic, a druga Road Opener. I nie wiem, która jest która. Zaczynamy od tej szarej, bo jeszcze mam tutaj obok taką, miała następnym razem. I nie wiem, czy one są w tym momencie cały czas dostępne, czy po prostu co kilka miesięcy wstecz można ciągle je zamawiać. Nie zamówiłam bieżące, ona była jakoś droższa, więc na razie mamy te dwie małe, skromne paczuszki. Ogólnie w złotówkach taka paczka wychodziła po obecnym kursie około 130 zł. Bez kosztów przesyłki oczywiście. Ok, to jest Road Opener, czyli to jest wersja grudniowa. Nowy rok jest już za rogiem, pełny nowych początków i możliwości.
No już drugi miesiąc.
Tak.
Daj powąchać.
<laughs> Ja sobie wyobrazić, że wąchasz. Aha, tu jest zawartość na odwrocie. <laughs>
Tak ziołowo pachnie.
Tak. Teraz to w ogóle czuć ten zapach, jak się podniesie to. Więc zacznijmy od... Mamy olejek.
Jakiś olejku?
Olejek, który jest w ogóle właśnie Road Opener, czyli otwieracz dróg.
Śmierdzi.
Bardzo cynamonowo pachnie, to od razu mogę powiedzieć. 10 ml. Teraz to czuć jeszcze bardziej cynamonem.
Ogólnie podoba mi się tego typu olejek, jest tym dozownikiem. I fajnie, że jest cały skład opisany, chociaż nie znam wszystkich składników. I że przyszło w takiej folii, bo jakby się coś stało z olejkiem i przeciekało, to przynajmniej cała paczka nie jest zalana tym olejkiem, tylko on sam by siebie zalał. I gdyby ta paczka była naprawdę na rynku polskim i kosztowała 130 zł, to straszna tanioszka. Teraz mamy taką kieszonkę.
Kieszonkę.
Kompas!
Uuu.
You are never lost. <laughs> Okej, to się otwiera? Czy to się nie otwiera?
Nie, bo nie z tej strony, nie z tej strony. A nie, z tym może nie.
Czy to się w ogóle otwiera?
A nie, to jest jednak rekwizyt.
Chciałam zapytać. O nie.
Uuu.
Kompas! <laughs> Widzisz, głupia jesteś, to jest kompas.
Ty też jesteś głupia! Ale pokaż mi go.
Otworzyłam. Nie, bo to jest mój kompas.
Chuj z tym, pokaż. Proszę.
Nein, nie pokażę ci.
Chcę się tylko przyjrzeć. W ogóle działa?
No, dawaj. Oddawaj. Oddawaj. No działa. Działa.
Ale i tak się nigdy nie przyda.
Kieszonka nie wygląda, jakby była ze skóry, tak szczerze powiedziawszy. Raczej bym nie obstawiała, że to jest coś a la skóra. Tak i coś tu chyba było? A, rozerwało się. To jest klucz.
Uuu.
Klucz, do którego, do takiej breloczek doczepione jest karta Tarota Rydwan.
Ale ciężki.
No. Się zastanawiam, może będę mimo wszystko, mimo tych kosztów przesyłki, kupować te paczki.
Sztuczny klucz też jest ciężki.
No.
I do czego to przypniesz?
To do czegokolwiek mogę sobie przypiąć.
No ale czy już planujesz? Masz jakąś wizję?
Nie planuję jeszcze, ale jest bardzo spoko. I tutaj właśnie mamy rzeczy, które są wykonane, tak jak Magical Suitcase, Magic Witch House się chwalą, że mają swoją wykonane rzeczy przez siebie, to przez siebie mają wykonane świeczki, herbaty, jakieś mieszanki może kaw, których się nie da pić i ewentualnie coś z drewna im się zdarza wykonać, jakąś półkę albo coś w tym stylu. Nic więcej. Za dużo boksów, za mało oryginalności.
Rose of Jericho. Tam jest.
Świeczusia.
Ciekawe jaki zapach.
W śmiesznym kształcie jest ta świeczusia. Nie wiem, czy po prostu nie wzięła zapachu boksa.
O Boże. Okej, idziemy dalej. I tutaj jest róża z Jerycha, czy coś takiego. Resurrection Plant, czyli roślina wskrzeszenia. Napisz swoją intencję na kawałku... Co to jest? Parchment. Nie wiem, czy to chodzi o kawałek jakiegoś pergaminu, czy jakiegoś papieru. I umieść to pod płytkim naczyniem bodajże, tak jest napisane. Kiedy kwiat zakwitnie, twoja intencja zostanie uwolniona w świat. Aby wskrzesić kwiat, napełnij miskę wystarczającą ilością wody, aby zanurzyć korzenie. W ciągu kilku godzin zacznie się otwierać. Zmieniaj codziennie wodę. Pozwól roślince raz na jakiś, nie, raz na miesiąc
Umrzeć?
przez pełen tydzień wyschnąć.
Ciekawe.
Albo będzie pleśnią obrośnie pleśnią. I to jest ta roślinka. To ona ma ten zapach.
Tak myślę.
Dalej mamy kopertę i to jest mydło <laughs> otwierające drogi dla oczyszczenia i ochrony. Patrz, jakie czarne mydło.
Niech twoje serce.
Jak ma serce. I mamy tutaj karty. To jest The Eclectic Witch Deck, czyli jakby to jest 4 karty z talii stworzonej przez Inked Goddess. I jeszcze mamy tą kartkę tutaj. Jest napisane właśnie jest kompas. Dalej mamy ten breloczek, że rydwan na breloczku pomaga usunąć przeszkody z twojej ścieżki. I stare przysłowie mówi, że zawieszenie jakby pustego klucza, rozumiem przez to w ten sposób, że klucz, który nie otwiera niczego,
Proroczku.
na breloczku z kluczami pomaga otworzyć drzwi do możliwości nowych, gdziekolwiek byś nie poszedł. Bo to specjalnie zaprojektowane dla pudełka ten breloczek jest. Jest mydło i to pomaga oczyścić się z negatywnej energii i przeszkód, blokad, które powstrzymują cię przed osiągnięciem twojego celu. Olejek pomaga ci przebić się przez przeszkody i otworzyć drogę dla ciebie. Możesz użyć tego olejku w swojej kąpieli, do przystrojenia świec albo nosić jak perfumę. Jest dalej świeczka.
Innymi słowy, brudny jesteś, umyj się.
Ale śmieszna jesteś.
Nie.
Świeczka jest przez nich zrobiona i to jest pomarańcza, właśnie jakieś kadzidło, cynamon.
Ej, nudzi mi się już.
Jest fajnie. I róża. I tutaj właśnie to jest dokładnie ten sam opis, co było na pudełku. I jeszcze te karty, tak. Dobrze. Tak więc jest róża, jest mydło, jest świeczka, jest kompas, olejek, breloczek z kluczem i kartą rydwan. No i te karty, które jakby tak szczerze powiedziawszy nie mają jakiejś właściwości ani zastosowania innego jak po prostu podsumowanie boksa, co też uważam, że jest fajne i ciekawe rozwiązanie zamiast jakiejś zwykłej, drukowanej na zwykłym papierze karteczki, chociaż ta i tak jest lepsza niż te, co przychodzą na przykład z Magic Witch House. No i jak mówiłam, przeliczyłem złotówki, to wychodziło około 130 zł. Myślę, że prawdopodobnie skuszę się na więcej boksów, chociaż nie wiem kiedy konkretnie, ale czeka nas jeszcze jedno pudełko w tematyce magii świec.